Witam na moim kanale. Tym razem niestety znowu nie o lodówce, za to o haulu zakupowym, jak na przykład co kupiłam. Znowu niezapomniana szyneczka, masło, pomidor. Zobaczcie jaki. Zobaczyłam w takim kolorze pomidor, to postanowiłam kupić. Inna odmiana, zobaczymy, czy jak smakuje. Papryka w podobnym kolorze. Surówka, taka kapuściana. Paróweczki jedyneczki. Niezapomniane pryncypałki. M&M'sy. M&M'sy oraz niezapomniany pokarm dla kota, bo takie rzeczy jak się ma kota trzeba pamiętać. W ostatniej chwili już stałam za kasą i akurat mi się przypomniało. Na szczęście jeszcze w kolejce, więc mogłam szybko polecieć po to. No i serek niezapomniany, jak widzieliście, tamten widzieliście w poprzednim haulu, był w innym kolorze, czyli z papryką, a ten jest ze szpinakiem i czosnkiem. Też tej samej firmy. Także bardzo, jak widzicie, za każdym razem coś innego kupuję. Słodycze do słodyczy. Nie jest to tak, że jednostajne, takie, że jedno i to samo. Niektórzy pewnie jedno i to samo kupują, a ja staram się urozmaicać. Więc nie jest to tak. Chyba że kupuję mrożonki, to wtedy nie pokazuję ich. Ze względu na to, że trzyma szybko do zamrażarki, bo nie ma czasu na takie bawienie się. A jak są takie rzeczy, jak tutaj widzicie, to mogę sobie pozwolić na ich pokazanie. Dobrze, łapka w górę i do kolejnego wideo.